Nieco na północ od małopolskiego Miechowa, w gminie Charsznica, znajduje się maleńka wieś Marcinkowice. Do wąskiej drogi nieodkrytej jeszcze przez samochód Google Maps przylegają domy, zabudowania gospodarcze i pasy pól uprawnych. Czy ktokolwiek mógł się spodziewać, że w tak kameralnej miejscowości dojdzie do niezwykle brutalnej, a do tego podwójnej zbrodni? Kto w dwa tysiące piątym roku zabił bliźniaków Zdzisława i Stanisława Marców? Dzisiejszy materiał powstał przy współpracy z autorką bloga Niewyjaśnione zbrodnie i zaginięcia. Link do jej bloga znajdziecie w opisie. Gorąco zachęcam Was do tego, abyście tam zaglądnęli, jeśli chcecie poznać więcej równie smutnych i przeraźliwych spraw. Zdzisław i Stanisław Marcowie byli bliźniaczymi synami jednego z najbardziej zamożnych mieszkańców Marcinkowic. Mieli starszego brata, który niestety już od początku lat dziewięćdziesiątych funkcjonował w zamkniętym zakładzie psychiatrycznym na Śląsku. Senior rodu pozostawił potomkom dziesięciohektarowe gospodarstwo wraz z drewnianym domem. Bracia nie roztrwonili majątku, ale zajęli się nim z wielkim oddaniem. Rytm ich życia wyznaczała praca na roli i przy zwierzętach. Pod swoją opieką mieli krowy mleczne, trzodę chlewną i dwa konie. Choć dysponowali maszynami rolniczymi oraz ciągnikiem, trudno było podołać wszystkim obowiązkom. Dlatego każdego sezonu najmowali do pracy i do pomocy ludzi z Marcinkowic lub sąsiednich wsi. Panowie Marzec do końca życia pozostawali kawalerami. Żaden z nich nie miał też dzieci. W sprzątaniu domu i przy przyrządzaniu posiłków do pewnego czasu pomagała gosposia, z którą jednak rozstali się w dość burzliwej atmosferze. Kobieta zarzuciła im kradzież swojej renty. W opinii sąsiadów Marcowie byli odludkami. Nie uczestniczyli w życiu lokalnej społeczności, nie przyjmowali w domu gości i według niektórych źródeł nie chodzili do kościoła. Jakikolwiek kontakt z innymi osobami mieli tylko wtedy, kiedy wystawiali do sklepu bańki z mlekiem lub w sezonie, gdy przyjmowali robotników. Brama za każdym razem była zamykana, choć miejscowi wiedzieli, że od strony pól znajduje się jeszcze jedno wejście na posesję. Niepozorna furtka. Mieszkańcy Marcinkowic nie potrafią zbyt wiele powiedzieć o zamordowanym rodzeństwie. Niektórzy twierdzą, że bracia byli spokojni, choć przeważają głosy o ich kłótliwym usposobieniu. Podobno awantury pomiędzy Zdzisławem a Stanisławem były codziennością, a z posesji regularnie dochodziły wrzaski. Marcowie nie ograniczali się jednak do sprzeczek pomiędzy sobą. Sąsiedzi podają przykłady agresywnych zachowań, a nawet rękoczynów, których bliźniacy dopuszczali się w stosunku do innych osób, między innymi do mleczarza. Z całą pewnością starsi rolnicy mogli mieć wrogów, a niechęć do rodzeństwa podsycały plotki o ich rzekomym bogactwie.
W obrębie posesji braci Marców próżno jednak było szukać luksusów. Panowie żyli niezwykle oszczędnie. Niewielka renta i dochody z prowadzenia gospodarstwa być może nie wystarczały na odnowienie niszczejącego domu, ogrodzenia czy innych zabudowań. Być może też Zdzisław i Stanisław po prostu nie przykładali większej uwagi do tego, w jakim otoczeniu mieszkali. Zarówno w obejściu, jak i w pomieszczeniach panował duży bałagan. Jeden z sąsiadów bardzo dosadnie odmalował klimat domu bliźniąt. Tu był syf, kiła i mogiła, bida, nędza. Tam kury po domu chodziły, wszystko. Mogłoby się wydawać, że takie warunki idealnie komponują się z zalegającymi butelkami po niewyszukanych trunkach. Jednak to tylko pozory. Bracia Marzec nie pili alkoholu, nie palili też papierosów. W dwa tysiące piątym roku mężczyźni liczyli sześćdziesiąt sześć lat, ale nadal z werwą zajmowali się żywym inwentarzem i pracą na roli. Mieli psa i prawdopodobnie kota, który pokazał się na późniejszym nagraniu policyjnym. Jak wyglądał ostatni dzień życia braci Marców? Ostatni raz bracia byli widziani przez mieszkańców wsi w poniedziałek dwudziestego czwartego października dwa tysiące piątego roku. Co dość niezwykłe, jeden z sąsiadów około godziny dwunastej widział bliźniaków na terenie Marcinkowic w towarzystwie trzech mężczyzn, którzy na spotkanie przyjechali na rowerach. Kim byli? Nie wiadomo. Jeszcze po osiemnastej tego samego dnia Stanisław i Zdzisław spędzili z pola bydło i krzątali się po gospodarstwie. Przez cały kolejny dzień, we wtorek dwudziestego piątego października dwa tysiące piątego roku, panowie nie pojawili się już na podwórku. Aż do wieczora nie słychać było zwykłych odgłosów towarzyszących codziennej pracy w obejściu. Nie było też krzyków ani rozmów. Tylko głodne i niewydojone zwierzęta przerywały złowrogą ciszę. Po zapadnięciu zmroku, który jesienią nadchodzi szybko, w żadnym z okien nie zaświeciła się lampa. Zaniepokojeni sąsiedzi nawoływali przez zamkniętą bramę, ale nikt nie odpowiadał. Przy użyciu latarki dostrzegli też, że drzwi wejściowe drewnianego domu były częściowo otwarte. Rozsądnie nie weszli na teren posesji, ale przed godziną dziewiętnastą zaalarmowali policję. Wkrótce w Marcinkowicach pojawił się patrol z Charsznicy i w towarzystwie Roberta D. policjanci weszli na podwórko braci Marców. Okazało się, że nie można swobodnie otworzyć drzwi frontowych. Szybko odkryto powód. Skrzydło od środka przyblokowane było lewą nogą Stanisława Marca. Martwy mężczyzna leżał na wznak na betonowej posadzce, a jego głowa opierała się na pierwszym schodku wejścia prowadzącego na strych. Szczególnie przerażający widok przedstawiała twarz bliźniaka. Była po prostu zmasakrowana. Wewnątrz domu panował standardowy bałagan, ale mimo to stało się jasne, że niektóre miejsca zostały przez zabójcę przeszukane. Początkowo można też było sądzić, że we wsi dokonało się bratobójstwo, a morderca bliźniak uciekł z miejsca zbrodni. Okazało się jednak, że przy drzwiach stojącej nieopodal obory znajduje się ciało Zdzisława Marca.
Mężczyzna również leżał na wznak, z głową zwróconą w kierunku zamkniętego wejścia do budynku gospodarczego. Twarz drugiego z braci została stłuczona i mocno ubrudzona. Choć drzwi do obory były zatrzaśnięte, metalowa zasuwa pozostawała otwarta. Wyłączoną dojarkę, która znajdowała się w środku, w jednej piątej wypełniało mleko. Sprowadzony pies policyjny podjął trop, ale zgubił go w polach za domem. Morderca musiał zatem wiedzieć o tylnej furtce. Dokładne oględziny miejsca zbrodni pozwoliły ustalić, że zabójca na pewno przeszukał dwa meble. Wyścielone słomą łóżko i kredens. Co mogło zginąć? Nie wiadomo. Zamordowani bracia prowadzili taki tryb życia, że nikt dokładnie nie orientował się, czy trzymają w domu warte zrabowania przedmioty, biżuterię lub pieniądze. Faktem jest, że w drugim niespenetrowanym przez sprawcę łóżku pozostał nietknięty słoik z cenną zawartością. Znajdowały się w nim osiemset siedemdziesiąt cztery dolary, co na tamte czasy stanowiło równowartość około dwa tysiące osiemset złotych. W płaszczu któregoś z braci funkcjonariusze znaleźli też zegarki. Straszliwy bałagan, w którym funkcjonowali bracia, mocno utrudniał policjantom i technikom pracę. Śledczy ustalili, że prawdopodobnie najpierw został zaatakowany Zdzisław, czyli brat leżący w budynku gospodarczym. Sprawca zaskoczył go od tyłu w trakcie wieczornego dojenia krów w poniedziałek dwudziestego czwartego października dwa tysiące piątego roku. Pierwszy cios zadany tępokrawędzistym przedmiotem, metalową rurką, kijem lub deską, nie okazał się jednak śmiertelny. Padły zatem kolejne i choć przerażony mężczyzna próbował się bronić, o czym świadczą ślady na rękach, zabójca w końcu trafił w głowę tak, że rolnikowi pękła czaszka. Sekcja zwłok wykazała w tylnej części głowy rozległe rany tłuczone z włamaniem kości. Zwyrodnialec nie próbował w żaden sposób ukryć zwłok. Pozostawił leżące na ziemi ciało i poszedł w kierunku domu. Być może wcześniej sam wyłączył dojarkę. Pech chciał, że zabójca Stanisława Marca natknął się w drzwiach frontowych na Stanisława, który akurat wychodził z domu, niosąc wiklinowy kosz i czapkę. On także nie uniknął straszliwego losu. Bliźniak został zaatakowany tym samym narzędziem. Straszliwie pobita twarz przedstawiała przykry widok. Przyczyną śmierci drugiego z braci były obrażenia mózgowo-czaszkowe. Ofiara miała około dziesięciu urazów z lewej strony głowy, w okolicy skroniowo-potylicznej i na potylicy. Sekcja zwłok wykazała, że bracia doznali też obrażeń szyi i kręgosłupa. Obaj mężczyźni próbowali się bronić, a na ich ubraniach znajdowała się krew oraz ważny ślad – odcisk obuwia. Ogółem kilkukrotne oględziny miejsca zbrodni pozwoliły zabezpieczyć ponad sto śladów, w tym odciski palców i włókna pochodzące z odzieży. Narzędzie zbrodni nie zostało odnalezione.
W rozwiązaniu zagadki podwójnego morderstwa w Marcinkowicach pomagało prawie osiemdziesięciu biegłych. Oszacowano, że niezwykle brutalna i gwałtowna zbrodnia mogła trwać od kilku do kilkunastu minut, a jej sprawcą był jeden człowiek. Musiał dobrze orientować się w okolicy, wiedzieć o przejściu od strony pola i znać ofiary, które przecież nigdy nie wpuszczały obcych na teren posesji. O tym ostatnim świadczył również fakt, że pies braci nie wszczął alarmu na widok intruza. Niewątpliwie sprawca był wyższy od zamordowanych braci, a cechujący go wysoki poziom agresji szedł w parze z brakiem poczucia winy. Według psychologów głównym motorem działania zabójcy był zadawniony konflikt, który mógł eskalować pod wpływem bieżących wydarzeń, a rabunek był jedynie motywem wtórnym. Już na samym początku z grona podejrzanych udało się wykluczyć najstarszego z braci Marców, który w dniu morderstwa przebywał w zamkniętym zakładzie psychiatrycznym. Odrzucono również wersję zemsty byłej gosposi oskarżającej bliźniaków o kradzież pieniędzy. Zatrzymanie dwóch mężczyzn przechwalających się we wsi zamiarem drogich zakupów okazało się całkowicie bezzasadne. Mieli oni wiarygodne alibi. Żadnych wyników nie dała też analiza informacji o grupie przestępców dokonujących włamań na terenie gminy. W toku śledztwa przesłuchano większość mieszkańców wsi. Pobrano odciski palców, niektórych poddano badaniu wariografem. Niestety nikt nie widział napastnika ani nie słyszał podejrzanych dźwięków. Są jednak osoby, które sprawiają wrażenie, że wiedzą więcej niż przyznają. Zmowa milczenia w obawie o zemstę bezwzględnego zabójcy jest niestety w tym przypadku dość prawdopodobna. Mimo to pewnego dnia do miechowskiej komendy przyszedł anonim ze wskazaniem konkretnego napastnika. Według nadawcy feralnego dnia miał on przyjść do braci Marców w celach rabunkowych i zaskoczony przez braci zabił. Osobę określoną w donosie jako mordercę również przebadano z użyciem wariografu. Choć specjalista stwierdził, że w pamięci badanego są ślady związane ze zdarzeniem, że brał w nim udział, nikomu nie postawiono zarzutów. Mężczyzna wyjaśnił, że owszem, był w domu Stanisława i Zdzisława, ale dwa lata przed zbrodnią, ponieważ ci poprosili go o pomoc w drobnych naprawach. Ostatnie czynności procesowe w sprawie podwójnego zabójstwa w Marcinkowicach były wykonywane we wrześniu dwa tysiące piętnastego roku, ale nie oznacza to, że policja przestała się interesować schwytaniem mordercy. Chociaż sprawa jest umorzona, doświadczeni funkcjonariusze z archiwum X starają się rozwikłać zagadkę śmierci braci Marców i odkryć faktyczny motyw straszliwej zbrodni. Co jakiś czas o zamordowanym Zdzisławie i Stanisławie robi się głośno w telewizji. Wiele razy w programach o tematyce kryminalnej starano się dopingować świadków do udzielenia jakichkolwiek informacji. Ostatni raz o krwawych wydarzeniach w małopolskiej wsi mówiono w marcu dwa tysiące osiemnastego roku na antenie magazynu kryminalnego dziewięć dziewięć siedem. Mieszkańcy Marcinkowic cały czas żyją w strachu, że podają rękę mordercy.
I to tyle na dziś, moi drodzy. Jeszcze raz ogromne podziękowania dla autorki bloga Niewyjaśnione zbrodnie i zaginięcia. Odsyłam Was jeszcze raz do linku pod filmem, jeśli chcecie poczytać więcej materiałów jej autorstwa. A ja zachęcam Was do dyskusji w komentarzach. Jak zwykle liczę na Waszą analizę tej sprawy. Jak sądzicie, czy jest jeszcze szansa na to, aby taka sprawa się wyjaśniła i osoba odpowiedzialna za dopuszczenie się tak strasznego czynu wylądowała tam, gdzie jej miejsce, czyli za kratami? Trzymajcie się ciepło i do usłyszenia w kolejnym odcinku na kanale Strefa Mroku.